Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami mała, niepozorna gierka o naprawdę świetnym klimacie. Jak dobrze wiecie, też mój kanał cechuje się absolutną różnorodnością i całą masą gier, o których pewnie nigdzie indziej nie usłyszycie. Omawianym tytułem będzie Aarklash. Nie wiem też, czy dobrze wypowiadam nazwę tej gry, czy może Aarklash, czy coś w tym stylu. No nieważne, jest to mała gra, której producentem jest, powiedzmy, średnio znane studio Cyanide Studios. Z początku myślałem, że ta gra będzie takim po prostu standardowym, zwykłym hack and slashem, gdzie mordujemy pierdyliardy nieumarłych i demonów. Tak mi się wydawało po screenach. Naprawdę myliłem się, pozytywnie się myliłem i zaskoczyłem. Oczywiście jest to gra z takiej niższej półki, czyli z pewnością nie osiągnie jakiegoś wielkiego sukcesu ani nie podbije rynku. No ale przecież również takie gry zyskują sobie grona fanów i wspominam wiele takich indyków, które przeszedłem tylko raz, bawiłem się nieźle i wiem, że już drugi raz do takiego tytułu nie wrócę i go po prostu nie odpalę, ale takie są gry, jedne osiągają wielki sukces, inne trochę mniejszy. Co mnie zaskoczyło? Okazuje się, że Aarklash to miks fantastyki, strategii, R T S-a i naprawdę całkiem ciekawej fabuły. Gra może nie powala jakimiś filmikami czy animacjami, ale co ciekawe bazuje na jakiejś tam grze figurkowej nazwanej chyba Konfrontacja. Naprawdę nic o tej grze nie wiem, więc jej wam tutaj nie opiszę, ale świat gry naprawdę nawiązuje do takiej gry figurkowej, wyglądem, grafiką, postaciami, animacjami, modelami, no dosłownie wszystkim. Wygląda to tak, jakbyśmy trochę grali na planszy, takiej wielkiej planszy trzy D. I to mi się na początek szalenie spodobało. Kreacja. Każda postać jest unikalna, ma swój unikalny charakter, ciekawe elementy fabularne, własne umiejętności, własne drzewko, mechanika po prostu. Mechanika Aarklash opiera się o trzy obszerne akty, podzielone na dość spore mapy. Wędrując czwórką naszych bohaterów napotykamy po prostu kolejnych przeciwników, których eliminujemy w formie takiej mm, strategii czasu rzeczywistego z możliwością e, aktywnej pauzy i zaplanowania ruchów. Przez cały wątek, który starcza mniej więcej na dwanaście godzin gry na średnim trybie trudności, spotykamy różne postacie, które chcą przyłączyć się do naszej drużyny. Oczywiście postacie fabularne, które gdzieś tam są uwikłane w cały ten wątek. Każda z nich należy do innej jakby klasy. Oczywiście posiadamy możliwość, em, sterowania tylko czterema postaciami, ale możemy je zmieniać praktycznie do woli. Chyba tam tylko w paru momentach jest, e, sytuacja, kiedy po prostu mamy zablokowaną możliwość zmiany naszej drużyny. Mamy tutaj tanków, fighterów, supportów i inne postacie. Każdą z nich możemy wyposażać w naprawdę dość, powiedzmy, ubogi system przedmiotów, ale zawsze coś, prawda? Oczywiście itemy mogą być zwykłe, magiczne, rzadkie i epickie. Niestety ilość parametrów tych przedmiotów też nie jest zbytnio duża.
Te, które przedmioty nam nie są potrzebne, możemy przerobić na złom. Gdy nasza złomiarka, że tak powiem, się zapełni, to wypluje nam tam jakiś jeden epicki przedmiot. Dodatkowo itemy możemy zdobywać z przeciwników i skrzyń, które są ukryte na mapie. Większość z nich w jakiś sposób jest chroniona przez różnych bossów czy po prostu przez monstra. Do tego mamy też system umiejętności, który jest bardzo prosty. Polega najzwyczajniej w świecie na wyborze konkretnego e, kierunku rozwoju dla danej postaci. Naprawdę Aarklash, jeżeli już, to zaskoczył mnie poziomem trudności, moi drodzy. Naprawdę poziom trudności jest tutaj wymagający. Standardowo grę przechodziłem na średnim stopniu, tak jak to do większości gier podchodzę, ale w paru miejscach musiałem odpaść, dać za wygraną i przełączyć po prostu na tryb łatwy. Bowiem nie tylko użycie odpowiednich skilli jest tutaj ważne, ale nawet moment ich użycia, kierunek, e, dystans od przeciwnika czy sojusznika, czy zgranie w czasie, no po prostu jest tutaj mega ważne. Jest na przykład taka umiejętność, która zamienia jednego naszego bohatera w tykającą bombę. Jeżeli zsynchronizujemy skille, to on, eksplodując, zadaje kolosalne obrażenia wokół, a jednocześnie jeżeli zdążymy szybko go uleczyć lub dać jakąś tarczę ochronną, to po prostu nie padnie, niszcząc wszystkich przeciwników wokół. Oczywiście ta bomba ma zapalnik, ta postać musi z tą bombą powiedzmy dobiec do tych przeciwników i jeszcze chwilę przeżyć. Kombinacji jest naprawdę sporo i niektóre skille po ulepszeniu musimy też w inny sposób wykorzystywać. Na przykład jeżeli pójdziemy w lewą stronę drzewka, to nie trafiamy przeciwników pociskiem leczącym, tylko po prostu leczymy konkretny obszar. Albo swojego kumpla musimy na przykład mm, spróbować nie trafić kulą armatnią. No dobrze, po takiej pogadance o tym, co mi się podobało w tej grze, omówmy też to, co mi absolutnie nie leżało, czyli jakieś wady, rzeczy, które gryzły mnie podczas rozgrywki. Oczywiście, jak mówiłem na początku, moi drodzy, jest to produkcja z takiej niskiej półki, że tak mówiłem, kategoria B, czyli raczej nie powala na kolana niczym, absolutnie niczym, ale nadaje się idealnie na długie, zimowe, jakieś tam jesienne, czy jakieś takie wieczory, gdy na dworze jest ciemno i po prostu nie mamy w co grać, prawda? Ja lubię eksperymentować z takimi grami indie, po prostu je kupić, czy za, e, złożyć preorder, czy coś w tym stylu, zobaczyć, czy dana gra mi się spodoba. Brakuje tutaj niestety jak diabli jakiegoś trybu sieciowego, naprawdę ta gra byłaby dużo, dużo lepsza, chociaż, nie wiem, kooperacji przynajmniej, by każdy gracz mm, sterował inną postacią i miał powiedzmy sześć sekund na ruch, czy tam aktywna pauza się aktywowała po każdym cyklu ruchów, coś w tym stylu. Aarklash jest też grą diabelnie liniową, moi drodzy, naprawdę diabelnie liniową. Mapy są wypełnione tylko mobami i tylko skrzynkami, niczym więcej, nie ma tutaj żadnych zadań pobocznych, wielu przedmiotów i tak dalej. Sama idea gry jest bardzo fajna, ja lubię takie właśnie fantastyczne, z drobnym pomysłem gry R T S. I bardzo, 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 bardzo szkoda, że tego nie rozwinięto po prostu do końca. Oprawa audio jest dobra, ale podczas walki, tylko i podczas walki, w momencie pauzy ta muzyka po prostu gdzieś zanika, mogłaby być troszeczkę inna, jakaś bardziej ambientowa.
Wiele slotów na przedmioty, więcej ich rodzajów, większe drzewko umiejętności, no cokolwiek, jakieś zadania na mapie, wówczas dałbym tej grze solidną ósemkę. Tak jest ocena po prostu standardowa, wyjściowa, czyli siedem, nawet może z małym plusikiem. Jest to gra po prostu przeciętna, którą polecam praktycznie tylko fanom strategii R T S-ów w takim powiedzmy wykonaniu, czyli jeżeli ktoś lubi R T S-y z dużą ilością jednostek, z wielkimi armiami, budynkami i tak dalej, to niestety odpada. To jest taki R T S bardziej przygodowy. Wiadomo, do takich gier jak Baldur's Gate czy Icewind Dale tej grze naprawdę bardzo daleko, ale jest to tytuł po prostu do zabicia nudy. Cała reszta graczy, którzy oczekują tutaj jakiegoś naprawdę skomplikowanego tytułu, raczej słabo ocenią ten tytuł. Odstrasza też trochę cena i po prostu mały poziom skomplikowania. Ja tą grę przetestowałem tylko dlatego, że po prostu grzebię w indykach. I czy zawiodłem się? Wydaje mi się, że nie. Grało mi się przyjemnie, ale już wiem, że do tej gry na pewno nie wrócę. Tyle.